Dzień dobry. Mówi do Was Grzesiek, gospodarstwo La Fuente. Prosiliście mnie o filmik z Market Gardenu, żebym opowiedział, co rośnie w warzywniaku. Co tutaj mamy, więc dzisiaj będzie cały odcinek o moich warzywach. No dobrze, to po kolei. Zacznę od pierwszej grządki. No może tak tytułem skrótu, to jest tak zwany Market Garden, czyli uprawa biointensywna bezorkowa. Polega to na tym, że ziemię ściółkuje się, nic się nie przekopuje, nie orze, ziemię ściółkuje się kompostem, a przejścia zrębkami. No i to jest czwarty sezon tego mojego Market Gardenu. Nareszcie zaczyna to wyglądać jakoś przyzwoicie. Jakość gleby bardzo się poprawiła, ten kompost się już ładnie rozłożył, tak fajnie wszystko osiadło, no i działa. Tu jest czosnek harnaś, zimowa, taka ozima odmiana, bardzo, bardzo ładnie rośnie. Będzie do zbioru pewnie gdzieś w połowie lipca. Tutaj są dwie grządki, no, które już wymagają opielenia. To jest wczesna kapusta czerwona, a tu mamy wczesną kapustę białą, taką Cuor di Grosso, szpiczaste takie główki. Bardzo dobra. Następna grządka to jest sałata zimująca Humil, no, która już przerosła. Widać, że wybija już w pędy kwiatowe, no i niestety nie zdążyłem jej sprzedać. No i zjedzą ją kury. Następna grządka, która była pielona, ale teraz wilgotno i ciepło i wszystko strasznie rośnie, więc wymaga już znowu pielenia. Tu rosną selery, a tam na końcu jest kawałek kalarepki. Następna grządka to jest sałata też jesienią sadzona reglice, taka krucha. Bardzo jest dobra, no i ona jeszcze z tydzień przynajmniej wytrzyma. No ale nie wiem, czy też zdążę ją sprzedać. Część taka, część na pewno nie. Nie dam też rady tego przejeść. Tam dalej jest rzodkiewka. Rzodkiewka bardzo ładna, duże takie są jak piłeczka ping-pongowa albo większe w tej chwili te rzodkiewki. Tu mamy wczesną marchew. Pierwszy zbiór, taka odmiana. Dalej jest imponujący burak liściowy, odmiana Lucullus. Tam dalej widać, że wybija. On też przezimował. Zostawiłem kawałek zeszłorocznego, bo to jest po prostu jedno z pierwszych warzyw. No i teraz jest po prostu w pełni swojej świetności. I pyszny jest, bo jest delikatny, duże, delikatne, miękkie liście, bardzo smaczne, pyszne naprawdę. A pomiędzy nim posadziłem jeszcze mizuny i musztardowce. Musztardowca to sobie urwę listek, bo po prostu uwielbiam. To jest pyszne warzywo. Ostre, takie pikantne.
Tak trochę jak musztarda właśnie. Doskonałe. Dalej buraczki, które mocno zmarzły i muszę dosiać. Powiedzmy 1/3 ich została. Bardzo ucierpiały niestety. Były siane w kwietniu, no i były jeszcze dużo zimnych nocy, regularnie były mrozy, no i niestety. To jest szpinak ozimy, on już do likwidacji. Jeszcze zebrałem kilogram wczoraj, ale to już jest koniec. On już wybija w pąki kwiatowe, już trzeba go wywalić, dać kurom, no i posiać tutaj marchew na późny zbiór. Mam dwie grządki, tą taką krótką i tam dłuższą grządkę szpinaku, a za nimi tam jest oczko wodne dla żab i jaszczurek. Tu mamy pietruszkę, która tam też trochę, tak powiedzmy sobie słabo, ale tutaj z tej strony jest jej więcej, więc to przeflancuję tam. Wezmę łopatkę i po prostu ją porozsadzam. Tu jest za gęsto, tam za rzadko, w sumie będzie ok. Tu mamy pory, które bardzo dobrze sobie radzą. Tu świeżo co posadzona biała rzepa, którą bardzo lubię. Za rzepą jest szczypior, siedmiolatka. No tutaj ta druga grządka szpinaku, który już piękne kwiatostany, jak widać, pozawiązywał. Więc też go będziemy jutro, pojutrze, w najbliższych dniach już wywalać z tej grządki. No i po takim sprzątnięciu, powiedzmy szpinaku, trzeba na tą grządkę przywieźć świeżego kompostu. I kompost wozimy tam od kur. Jest tam duża jego ilość, trzeba taczką jeździć i przywozić. Tutaj mamy następną grządkę wyściółkowaną folią kiszonkarską. Przez tą folię będę robił otwory, wsypywał troszeczkę kompostu i będę sadził, tam stoi paleta z cukiniami i patisonami. Na tej grządce też są cukinie, a przy tych tyczkach posiana jest fasola szparagowa. Potem następna grządka to będą też cukinie i patisony, a tam dalej tą folię, co widzimy w tamtym miejscu. To było takie miejsce, które mi się bardzo zachwaszczało. No i w tym roku będzie cały sezon pod folią i tylko przez otwory w tej folii posadzę dynię, a pod tą folią leży mniej więcej pół metra owczego obornika, także te dynie będą tam miały co jeść. No i ostatnia grządka to jest tutaj milpa, czyli uprawa na trzy siostry, Las Tres Hermanas, czyli tutaj rośnie sobie środkiem ogórek jako przedstawiciel dyniowatych, kukurydza czarna Black Aztec, a przy tych tyczkach posiana jest czarna fasola. No i to są trzy rośliny, które się dobrze uzupełniają, dobrze razem rosną. No i co roku tutaj z tej strony właśnie robię tą milpę taką na trzy siostry.
No i to jest taki hugelkultur tak zwany, metodą Seppa Holzera, bo to było tak, że kiedyś ten mój cały warzywniak był orany, ale ponieważ on jest nieduży, tam jest płot, to ciągnik zawsze orał w tą stronę i na tą stronę przewalał ziemię i tu był wyorany dół. Zwyczajnie. Ja tą ziemię trochę przerzucałem potem taczką na tą stronę, ale to robota była głupiego i stwierdziłem, że to jest zupełnie bez sensu. W pewnym momencie przeszedłem na tą uprawę bezorkową, którą sobie chwalę. No a w tym miejscu, gdzie był wyorany dół, zrobiłem hugelkultur, miałem górę takiego jakiegoś starego drewna spróchniałego, więc na dno poszło drewno, na to drewno obornik, na obornik ziemia. No i teraz co roku na wierzch dosypuję kompostu, a w tym roku nie miałem tyle kompostu, to dorzuciłem owczego obornika i przysypałem jeszcze cienką warstwą ziemi. W to posiałem nasiona, no i przyściółkowałem lekko świeżą trawą, żeby to nie przesychało, bo tej ziemi tam leży może ze 3 cm, więc to przy ostrym słońcu to jest godzina 2 i to jest suche. No jak jest okryte, to mniej wysycha. No i tak to wygląda tutaj. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy taką okrągłą grządkę, która też się bardzo mi zachwaszczała. W zeszłym roku to były pomidory, a teraz przykryłem to folią i przez folię, jak widzicie, posadzę dynię. To jest dynia Gaie d'Izine, taka stara francuska odmiana z korkowymi naroślami. No i tak samo wycina się otwór, nasypuje na to trochę kompostu i w to się sadzi. No i dynia sobie korzeniami tam penetruje pod spód. No a pod spodem leży oczywiście pokaźna porcja owczego obornika. No i taką samą grządkę mam jeszcze tutaj. Trochę trzeba kosić, co nie? Trawa rośnie nieprawdopodobnie. Tu mam jeszcze takie dwie grządki, gdzie w zeszłym roku miałem pory i selery. Też muszę je obkosić. No i przez tą folię tak samo, przez otwory posadzę dynię. A tutaj będą te dynie. Tu są dwie odmiany. Pink Banana i Hubbard Blue. Więc w to miejsce wsadzę Hubbard Blue, która jest zimową taką odmianą. A te pomidory to mam do oddania. Jakby ktoś był zainteresowany, to mi tyle zostało. To je za jakieś niewielkie pieniądze chętnie odsprzedam, jeśli ktoś by chciał. Różnych odmian. Pewnie jest tutaj ich jeszcze z 50. No i tutaj byśmy to już prawie mieli. Aha, jeszcze tak jest ten tunel. Chwilę. Pokażę wam, bo w jednym z pierwszych odcinków pokazywałem, że wziąłem się za jego remont. Jeszcze w grudniu zacząłem. No to wreszcie udało się dokończyć. Folia jeszcze będzie do zmiany, ale ten rok wytrzyma, bo pomidory to i tak będą miały, muszą mieć dużo przewiewu, także drzwi też dopiero będę na jesieni tutaj montował. Im więcej tu przewiewu teraz będzie, tym lepiej. No i tutaj mam pomidory różnych odmian. Tu wiszą etykietki. Po kolei wszystkie te odmiany, które uprawiam, tutaj sobie już rosną, proszę bardzo. Zaściółkowane starą siano kiszonką, żeby nie wysychało. Dosadzimy tu jeszcze sałaty pomiędzy nimi w najbliższym czasie. Potem tak, tutaj Też leży folia kiszonkarska. I są raz, dwa, trzy, cztery grządki. Będą ogórków. Tą folię się zdejmie teraz. Pod tym jest oczywiście owczy obornik. Na to czarną agrowłókninę i tak samo przez otwory w tej agrowłókninie posadzimy pomidory. Tutaj mamy drugi tunel. Przy nim beczka z wodą. No i w tym tunelu hodowałem rozsadę. No i ona jeszcze tu stoi, ale już ją właśnie wynoszę. I co? Arbuzy i melony. Arbuzy i melony będą tu rosnąć i właśnie dzisiaj posadziłem. Tu od tej strony arbuz Rosario, tam dalej Janosik i po tej stronie też Janosik. No i leży sobie karton, w kartonie wycinamy otwór, wsypujemy łopatę kompostu i w to sadzimy arbuza, tudzież melona. Melony będą od tego miejsca tam do końca. To wszystko muszę dzisiaj sprzątnąć i posadzić tu melony. Idziemy dalej, bo to jeszcze nie jest koniec. Tutaj mam w Market Gardenie drzewko zaszczepione przeze mnie, jabłoń choinkowa. A tutaj będzie moja uprawa pomidorów gruntowych. No i to też muszę w przeciągu najbliższych 2-3 dni posadzić, tą folię zdjąć. Grządki też są 4, raz, 2, 3, 4. Zaściółkować słomą albo może tą sianokiszonką. I przez tą ściółkę wsadzić tutaj pomidory. Tam stoją tyczki, na których one będą, którymi będą podparte. A tutaj za tym płotem, za tym wiatrochronem jeszcze mam taką małą uprawę. Tu trzymałem, pokażę wam to od drugiej strony. Tutaj trzymałem owce pod koniec zimy i na przedwiośniu. No i budkę przestawiałem, przestawiałem, przestawiałem. No i co kilka dni następne oczko. No i tam się zbierał obornik. Ten obornik sobie odpoczął powiedzmy ten miesiąc, trochę dłużej. No i wsadziłem w niego dynię i kukurydzę, która niestety na skutek tego, że było bardzo zimne były noce, przymarniała. Przymarniała, ale zaczyna się zielenić, więc będzie żyła. Chociaż przez chwilę myślałem, że nic z niej nie będzie. No i też dynię posadziłem. Tutaj mam dynię Hokkaido. Około na tym całym kawałku jest około 30 dyń Hokkaido posadzonych. Tak mniej więcej co metr półtora. O, mniej więcej w takiej rozsadzie je sadziłem. Tutaj mam kukurydzę Oaxacan, bo kupiłem tam 14 ziaren raptem. <laughs> A tam mam kukurydzę Andino. Tamtej to kupiłem chyba 20 tych ziaren było. Trochę więcej. I tutaj jeszcze mam jeszcze inną dynię. Tu mam dynię Pink Banana. I to jest bardzo fajna metoda uprawy. Przywozi się ze 2 czy 3 taczki obornika i w to wtyka się sadzonki. I to wszystko. Bardzo to dobrze działa. O, proszę bardzo. I tam trzecia taka kubka.
No. I tak wyglądają moje warzywa. Po drugiej stronie domu jeszcze mam kartoflisko. No ale kartofle to jakby oddzielna sprawa. To o kartoflach bezorkowych opowiem kiedy indziej. No i tak to wygląda. W dużym skrócie Market Garden w gospodarstwie La Fuente. <laughs> Tak to właśnie u nas wygląda o tej porze roku. Jest pięknie, wreszcie jest ciepło, świeci słońce. Oby tak dalej. Jest wilgotno, dzisiaj popadało, przeszła letnia taka burza. W nocy trochę padało, trawa rośnie jak szalona, wszystko ładnie rośnie. Zboża na razie bardzo też ładnie. Kukurydza trochę słabiej, bo było zimno, ale generalnie wszyscy są zadowoleni z tego sezonu, mimo tego chłodu. Pierwszy pokos trawy bardzo dobry, wszyscy zebrali naprawdę dużo, także jest bardzo fajnie. Zapraszam Was do subskrybowania. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to bardzo Was proszę, subskrybujcie, klikajcie tam łapkę, dzwoneczek oczywiście. Napiszcie w komentarzach, co się Wam podoba, co się Wam może nie podoba, a ja będę Wam z przyjemnością odpowiadał. No i trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.